Dzisiaj mamy dobrą pogodę, więc wykonujemy zabieg na chwasty w zbożach. Zastosujemy akurat Cezaro, czyli trzyskładnikowy produkt, który już jest kompletny na wszystkie chwasty występujące w zbożach. Pszenica w tej chwili jest w fazie jednego, dwóch liści, to jest moment, w którym już można zacząć zabieg. A z chwastów, które tutaj występują, no to bodziszek, fiołek, trochę maków. Oczywiście w tym zabiegu zwalczamy też miotłę. Gatunków chwastów jest dosyć sporo, ale ta mieszanina, którą stosujemy, która ma w sobie trzy substancje i doglebowe, i nalistne, w zupełności tutaj wystarcza. Te substancje doglebowo trafią na powierzchnię gleby i tutaj będą nam zabezpieczać wschody przeciwko miotle, przeciwko fiołkowi, a te chwasty, które już wyszły, czyli jak na przykład maki, chabry i bodziszki, no zwalczamy też substancjami, które działają nalistnie. No wiadomo, że pogoda jesienią nas nie rozpieszcza i w sumie nigdy nie rozpieszczała, ale warto łapać te okienka pogodowe i wykonywać te zabiegi w zbożach już jesienią, z tego względu, że wiosną nie wiemy, jakie będziemy mieli warunki.